Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Wojciech Wojsko Przybylski, a, a ja witam was w kolejnym materiale na kanale, takim materiale e, nieco informacyjnym. Moi drodzy, dzisiaj jest dziewiątego maja, godzina dwunasta dziewięć w tej chwili, tak więc no, nagrywam ten materiał trzy godziny po poprzednim materiale, który, który wy widzieliście wczoraj. I moi drodzy, taka informacja, zakupiłem kolejne trzy tytuły, tak, zakupiłem trzy tytuły w ramach promocji, która aktualnie jest w Xbox Store, a mianowicie oferta, jest to oferta specjalna, kup jedno, kup jedną, uzyskaj dwie bezpłatnie. Myślę, wejdę, myślę sobie, no dobra, zobaczmy, co my tam mamy. Ja to tam wchodzę, patrzę, jakieś tam Far Cry'e, jest Far Cry, Rainbow Six Extraction, jakiś Dying Light, potem znowu jakieś tam e, Far Cry'e, jakieś gry Lego, e, idę dalej, jakieś Mortale, jakieś ścigałki, jakieś Splinter Celle i nagle tak pomiędzy gdzieś tym, przeglądając to w jedną, to w drugą, nagle w oczy rzucił mi się tytuł Mortal Kombat jedenaście Ultimate. I pomyślałem sobie, kurde, to jest, w sumie to jest bijatyka, tam jest jakaś fabuła, no niby Mortal Kombat, coś tam słyszałem, oglądałem, trochę fabułę w, y, jestem jako że gościem z, o, od fabuł, ba, e, lubię fabuły nawet w Call of Duty, więc w sumie czemu nie? No ale, no dobra, no okej, no kupię Mortal Kombat jedenaście, czekałem na jakąś przecenę czy coś, ale kurde, pojawiła się ta oferta, kup jedną, uzyskaj dwie bezpłatnie, to sobie pomyślałem, w sumie, czemu nie? No okej, no tylko kupię, kupię tą jedną, ale zobaczmy, co możemy tam jeszcze mieć. No to przeglądam te tytuły. E, w tej ofercie mamy Far Cry cztery, Far Cry trzy, to może wam pokażę. O, proszę bardzo. Oferta, to, to, to się właśnie nazywa oferta specjalna, kup jedną, uzyskaj dwie bezpłatnie. No i tam widzę, tak, jakiś Far Cry, Dying Light i tak dalej, Far Cry. No i właśnie to jest Mortal Kombat, o którym przed chwilą powiedziałem. No to się czaiłem na niego. No, no to patrzę, no dobra, co tam takiego jest? No w sumie to mam.
A zastanawiałem się nad Valiant Hearts i Splinter Cell Chaos Theory, ale pomyślałem sobie, ty. Ale w sumie, a może wezmę Lego. W sumie Lego Star Wars nigdy nie grałem, może nie tyle co nigdy nie grałem, ale kiedyś tam grałem w gry Lego, to stwierdziłem w sumie może gra Lego. Ostatecznie nie. Wybrałem Mortal Kombat jedenaście i wybrałem Rainbow Six Extraction oraz Dying Light Enhanced Edition. Jako że mój dobry znajomy e, z Discorda Mac, e, Makler Daniel Games uzn, e, mówił, że da, lubi zombiaki. Jako że on lubi zombiaki, podobało mu się Dying Light, to stwierdziłem w sumie, może warto dać temu szansę. Wezmę i okej. Rainbow Six Extraction też mi się e, od dłuższego czasu e, zbierałem na, e, na te do kupna, no ale nie było jakiejś tam fa- fajnej promocji ani nic. Stwierdziłem, dobra, biorę Extraction, Dying Light i wziąłem tego Mortal Kombat jedenaście. Finalnie zapłaciłem za Mortala jedenaście w najlepszej edycji, bez żadnych, e, bez obniżki, bez niczego. Pełną kwotę tam chyba dwieście czterdzieści dziewięć złotych bodajże. E, tak, no dwieście pięćdziesiąt złotych i Dying Light oraz Rainbow Six Extraction e, za darmo. No to okej. Ale przechodząc dalej, patrzę w ofertach specjalnych na Xboxie. Mamy Rainbow Six Extraction i co się, co jest ciekawe, to to, że była to wersja z przec-, na przecenie, w dodatku taka, która miała już wszystkie możliwe dodatki, które do tej gry wyszły, ale kosztowała tam chyba bodajże siedemdziesiąt złotych. No to postano- postanowiłem kupić ze wszystkimi dodatkami. W sumie dostałem, kupiłem Rainbow Six praktycznie Extraction za darmo, ale mam, tu są dodatki, w sumie ich cena tak, to tak naprawdę siedemdziesiąt złotych. Dobra, biorę, no to kupiłem. I co się okazało, że gry te, że te gry u mnie trafiły na tą, nie boję się tego słowa e, użyć, zajebiście długą listę e, tytułów, które mam, e, że tak powiem, typowo do przejścia. I tych gier, tak jak już mówiłem w, wielokrotnie w swoich materiałach, jest dużo. Kiedy ja na to wszystko znajdę czas? Moja odpowiedź brzmi: nie wiem. Nie wiem, kiedy na to, e, na to wszystko znajdę e, odpowiedni czas.
Ale jedno jest e, pewne, to to, że na pewno nie będę tych gier, że tak powiem, przekładał e, nad e, inne tytuły. Jak już są, dodałem je odpowiednio w kolejce, to niech one już tam w, te, w tej e, kolejce będą. I moi drodzy, okazuje się, że część e, z tych tytułów na pewno będzie krótka. Na pewno będę chciał robić wszystkie osiągnięcia i tak dalej, zrobić grę na sto procent. W niektórych ze-, zejdzie mi krócej, w niektórych dłużej, ale finalnie e, tak czy siak po prostu to zrobię. No i przychodzi co do czego, patrzę na tą mo-, moją grupę i widzę i tak sobie myślę, kur, to chyba nie będzie jedno przejście nie, w niektórych tytułach. Zanim ja się do pewnych tytułów dobiorę, to to minie, miną ze dwa trzy lata. A jeszcze przecież tutaj znajdują się pół-, e, na tej półce znajdują się gry, które chcę zrobić na sto procent, czy tam osiągnięcia i tak dalej, i zrobić z nich materiały. Nie są to wszystkie, e, nie są tam wszystkie gry. Mm, dlatego też postanowiłem na, w tym miejscu, gdzie teraz pokazuję mniej więcej palcem, tak plus minus, pokazuję, gdzie tutaj pokazuję ręką, e, pojawi się, czy też jest w planach, póki co jest w planach na razie, e, taka dość, może nie duża, ale taka, no dość długa półeczka, tylko i wyłącznie półka, na której będą znajdowały się tylko i wyłącznie e, gry. Same gry. Żeby tutaj ten regał, ta szafka, szafka to może nie, regał bardziej, e, był tylko i wyłącznie zarezerwowany dla książek. Żeby te gry, które są tutaj na tej pierwszej półce, zabrać stąd i żeby one były tutaj na tej e, docelowej półeczce. No i zacząłem tak mniej więcej przy okazji też zacząć e, szukać tych ty- tytułów, które ma, może ma, mam cyfrowo, ale też bym chciał mieć w wersji fizycznej. No i moi drodzy, okazało się, że e, jest chociażby Assassin's Creed Mirage, stwierd- mimo że nie uznaję tego za pełnoprawnego asasyna, bardziej to za jakiś taki spin-off, czy tak jak Assassin's Creed e, Chronicles, albo może jeszcze lepszy przykład, e, Call of Duty Mobile, za coś totalnie innego, odmiennego, tak ja uznaję chociażby czy Warzone, którego nie uznaję za, pełnoprawne, za pełnoprawnego Call of Duty, tak e, Assassin's Creed Mirage nie uznaję za pełnoprawnego Assassin's Creed'a.
Z racji tego, że to nie jest asasyn na, e, taki, na którego czekałem, którego bym e, z wypiekami na, na twarzy chciał. I Assassin's Creed Mirage, okej, może i jest w, w tej całej głównej e, osi fabuły, natomiast ja osobiście wyrzucam go, że tak powiem, z kanonu. Dla mnie Assassin's Creed Mirage jest wydmuszką i tak naprawdę tylko i wyłącznie dodatkiem do Assassin's Creed Valhalla. Bo planowo miał być dodatkiem, ale wyszła z tego pełnoprawna gra. Jak o pewnej innym rzeczy, które też początkowo ludzie wmawiali sobie, że będzie dodatkiem, a następnie stało się to pełnoprawną grą, ale wydawca nigdy nie mówił, że to będzie dodatek. Po prostu ludzie, społeczność pewnej gry stwierdziła, że to musi być dodatek, a nie pełnoprawna gra. A w przypadku Mirage twórcy mówili, że początkowo planowo miał to być dodatek, ale potem to się rozrosło i stwierdzili, że to powinna być osobna gra. I dostaliśmy osobną grę, tro-, trochę taki chłam, ale trochę e, wybiega. I e, jako, że zaku-, e, wróćmy do głównego e, nurtu tego materiału. Zakupiłem te trzy gry, czyli Dying Light e, z tymi ze e, Enhanced Edition, czyli tą najlepszą wersję. E, zakupiłem również, e, jak wam pokazywałem, Mortal Kombat jedenaście, tą, również tą najlepszą edycję, no i Rainbow Six e, Extraction też tą najlepszą edycję. I teraz pytanie do was, moi drodzy, bo póki co nie znalazłem, e, przynajmniej na tych polskich stronach, e, we wersji pudełkowych tych gier. Napiszcie mi proszę, czy może wy macie jakieś sklepy albo jakieś strony, gdzie można dorwać wydanie pudełkowe tych tytułów, czyli chodzi mi między innymi Mortal Kombat jedenaście, Rainbow Six Extraction oraz e, Dying Light. Bo jeśli chodzi o Dying Light, to ja tam znalaz-, znalazłem, ale po jakichś kosmicznych cenach, gdzie używka kosztowała chyba z trzysta pięćdziesiąt złotych i ja stwierdziłem, za używkę to ja tyle nie wydam. Więc jeżeli macie gdzieś tanie, nie wiem, gdzieś przechodzi, przechodziliście po internecie i nagle gdzieś wam coś mignęło, dajcie mi proszę znać w komentarzu, napiszcie mi. I odnośnie Mortal Kombat, wiem, że wyszła jakiś czas temu jedynka, e, Mortal Kombat jeden, które w tej chwili jest na przecenie za pię-, o pięć, ma przecenę pięćdziesiąt procent, jest to edycja premium, która zamiast czterystu pięćdziesięciu złotych kosztuje dwieście dwadzieścia pięć złotych, to jest Gra, która ma ile? Kiedy ona się ukazała? Eee, dziewiętnastego września. Ma, no jakieś, no, ponad pół roku temu już jest, ma taką przecenę. Okej. Niech im będzie. Więc e, ja tak czy siak to sobie dodam e, do listy, ale pytanie, bo wiem, że jest Mortal Kombat e, jedenaście, jest chyba bodajże kontynu- e, kontynuacją Mortal Kombat dziesięć, który jest kontynuacją Mortal Kombat dziewięć. Jako że mo- e, M K dziewięć chyba mm, nie ben, e, chyba nie można już w ogóle kupić, nawet w edycji, e, w wersji cyfrowej, to chciałbym się zapytać, czy w ogóle jest gdzieś możliwość znalezienia edycji pudełkowej chociażby, na, przede wszystkim na Xboxa, tak? Eee, czy też może już nie ma w, w ogóle, a że, a jeżeli gdzieś są, no to po jakichś wręcz zawrotnych cenach, bo wiem, że chyba jedenastka jest kontynuacją dziesiątki, ale nie, nie pamiętam, czy po jedenastce się pojawiło Mortal Kombat dwanaście, czy coś, czy jakoś tak, czy też może po prostu Mortal Kombat jedenaście się skończyło, potem było ileś tam lat przerwy i, Mortal, i pojawiło się niedawno, niedawno, no prawie dziewięć miesięcy temu, czy tam ponad, no, mamy pięć, sześć, no prawie dziewięć miesięcy temu Mortal Kombat jeden. Dajcie mi znać, proszę. Eee, czy tam jeszcze co e, innego. I teraz e, powiem wam, że no, zastanawiam się nad Mortal Kombat dziesięć, czy warto najpierw, czy, czy sobie by nie kupić, nie sprezentować i zagrać wcześniej niż w jedenastce, zanim zacznę w jedenastkę, czy też może najpierw zakupić dziesiątkę i najpierw przejść Mortal Kombat dziesięć i dopiero potem jedenaście, czy też nie będzie to miało żadnego wpływu. Tylko bierzcie też pod uwagę to, że mnie najbardziej interesuje fabuła, a nie jakieś tam, nie wiem, multik i tak dalej, jakieś turnieje, bo mnie to po prostu nie interesuje. Przede wszystkim mnie interesuje tylko i wyłącznie e, fabuła. Więc e, tak to by się e, prezentowało. I mm, przynajmniej może nie w tym mm, miesiącu już, ale najprawdopodobniej może w przyszłym zakupię też, mamy maj, czyli być może, e, nie, w, w maju nie, w cze- może ewentualnie w czerwcu zakupię też Company of Heroes trzy.
I być może w lipcu e, Baldur's Gate trzy. Ale jako, że chyba edycja pudełkowa jest tylko i wyłącznie w tej wersji kolekcjonerskiej, co ja sprawdziłem sobie, no jest takie trochę, no nie, trochę takie niesmaczne, poza tym nie miałbym gdzie edycji kolekcjonerskiej trzymać, tylko i wyłącznie właśnie te małe pudełka. O ile Company of Heroes trzy wiem, że ma edycję pudełkową, albo miało edycję pudełkową, ale ona ostatecznie chyba trafiła też do edycji kolekcjonerskiej. Nie. No i są, a, no i jeszcze mam e, do zakupu w przyszłości dwie, dwa dodatki do Call of Duty Ghosts, ale to już w, tak, w takim zupełnie e, innym materiale e, będzie. No. I to cóż, to by było na tyle. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za uwagę. A nie, jeszcze jest jeden tytuł, ale to będzie taki tytuł, który już pojawi się też kiedyś tam w przyszłości. No. Który też zamierzam sobie zakupić. Dajcie proszę e, znać, czy jest możliwość e, zakupu Mortal Kombat dziewięć w wersji chociażby pudełkowej, albo i napiszcie mi proszę, jeżeli chcę poznać e, fabułę Mortal Kombat, od której części tak naprawdę powinienem zacząć, bo o ile w, w, w pewne tytuły nie będzie mi już dane zagrać z racji tego, że mm, ceny używek chodzą po takich cenach, że to się po prostu nie opłaca, czy też może po prostu dać sobie spokój i grać tak, jak zakupiłeś, no to grać, czy też może najpierw zakupić wcześniejsze, poznać ich historię, albo nie wiem, obejrzeć sobie historię na YouTubie i dopiero potem zagrać w te tytuły, które mm, mogę zagrać, mogę zakupić. Napiszcie mi proszę. No i cóż, to by było tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie, za wysłuchanie. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. To tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.